Witaj na kanale Ponad Inspiracje. Dzisiaj będziemy kontynuować wędkarskiego bakcyla. Był to mega szybki wypad na rybki, który tak naprawdę był improwizacją. Na szybko zabrałem kamerę, dwie wędki, tak naprawdę cały plecak przynęt. Pojechałem po prostu na ryby. Jeszcze w międzyczasie nie wiedziałem dokładnie gdzie.
Gdzie jesteś? Aha, dobra, no to ja już jestem, stoję za tobą. No to wychodzę. Dobra, Edo. Siemanko. Dominik już poszedł łowić. Tutaj stalkę założymy. To jest na grubego zwierza. A tutaj jest nasza uniwersalna wędeczka. Masz rybę? Już biegnę. Masz podbierak? Trzymaj ją. Mam cię. Wejdę do wody. Dawaj ją tu. Jakaś fajna. Sumik, mały sumik. Nie, szczupak. Dawaj, dawaj go. Dobra. Ale urwał. Poszedł w trzciny. Dawaj tu do mnie. Chodź, chodź. A, nie poparzył. Ty no poszedł w trzciny. Idę po kalosze. Co?
Nie, to poczekaj.
Poczekaj, trzymaj go, trzymaj go.
Ale do tego, nie?
Czy pójść po kalosze? Dobra. Jest. Puścił. Ajajaj.
Ja pitole.
Ale fajny był.
Ładny, ładny.
No ładny był. Ale jazda, szkoda. Boli. Ach. Mleczna guma. A dla mnie liczy się to, liczy się to, co masz ty. Zapraszamy na premierę. Nowy klip.
A dla mnie liczy się to, liczy się to, co... Stójcie. Ty. No jak zawsze, no jak zawsze. Najgorsze, co mogło się stać. Miałem iść łowić. Ja już się męczę pięć minut z tym. Oj, Jany. Zmierzamy w kierunku Dominika. Idziemy. Nie wiem, czy zamknąłem samochód, wiesz? Może sprawdzę. Nie wiem, jak to wracać sto metrów, żeby sprawdzić, czy się zamknęło auto. To jest przerąbane.
Finalnie udało mi się dogonić Dominika i mogłem spokojnie zacząć łowić, co było <laughs> mega misją tego dnia.
Ty w moje miejsce rzuciłeś. Patrz, kaczuszki płyną. Muszę to nagrać. Muszę to nagrać. Oh, lecimy dalej. Jest nowa miejscóweczka. Lecimy z tematem. Matku, dałbyś mi rybę? No dobra. Nie wiem, czy się do mnie machnie, wiesz?
Mamy to. Mam, mam! O. O. Uh. Ale piękny. Uhu. Musiałem się rozebrać. Ojejku. Jest piękne. Jest radość. O. Dziękuję Ci, Panie Boże, za tę piękną rybkę. Dziękuję. Dobra. Na nią złowiłem. Po modlitwie na Pana Bo- do Pana Boga złowiłem taką piękną rybkę. Ojejku.
Podsumowanie. Pięknie cię połowiłem. Było jeszcze jakieś dziubnięcia dziwne po woblerze, a aczkolwiek może obijałem rybki. Ale mega jestem zajarany. W tym roku myślę, że będę rozdziewiczał swoje woblerki. Dziękuję Ci bardzo za obejrzenie tego filmu, za to, że tu byłeś i dotrwałeś do końca. Mam nadzieję, że będę Ci mógł więcej dostarczyć takiego kontentu. Dzięki.